No, jesteśmy na konsultacjach, na takim pierwszym spotkaniu w Nadleśnictwie Bielsko-Biała. Rozmawiamy na temat współpracy pomiędzy leśnikami a stroną przyrodniczo-społeczną, samorządowcami, też lokalnymi przedsiębiorcami w kontekście tego, jak możemy lepiej systemowo chronić lasy, w jaki sposób możemy też wykorzystać tą wzmożoną ochronę właśnie, żeby te lasy chroniły też lokalne społeczności, na przykład przed takimi nagłymi zjawiskami jak podtopienia. No wiemy, że ta funkcja lasów dotycząca też retencji czy pewnego rodzaju przeciwdziałania też tym nagłym zjawiskom powodziowym właśnie w takim terenie górskim ma istotne znaczenie. Ale też rozmawiamy o takiej odbudowie zaufania do siebie. No i to jest coś, czego nam brakowało, żebyśmy mogli usiąść przy jednym stole, porozmawiać, zaplanować jakieś działania. Chciałbym bardzo, żeby po tym spotkaniu no, powstał taki zespół tutaj, który zajmie się konkretną pracą na temat tego, gdzie te lasy społeczne potencjalnie wokół Bielska mogłyby powstać. I tu musimy wypracować jakieś wspólne metody działania. To nie jest tak, że my po pierwszym spotkaniu będziemy wszystko wiedzieć, ale myślę, że to jest dobry moment na otwarcie tej dyskusji i zaplanowanie konkretnych kroków.
Jestem zadowolona z tego, że usiedliśmy dzisiaj do wspólnego stołu i że mogliśmy tak naprawdę rozmawiać na temat tego, jak ma wyglądać las wokół Bielska-Białej, bo mówimy o bardzo specyficznym warunkach, jakim jest las górski w okolicy dość takiego fajnego, dużego miasta. Nasza strona jako społeczna, jako mieszkańcy, jako obywatele, my ten dialog tak naprawdę rozpoczęliśmy zaraz w momencie, kiedy była ku temu możliwość, czyli właściwie pierwszy wniosek do ministerstwa, pierwsze apele do nadleśnictwa wystosowaliśmy już właściwie na początku stycznia tego roku, a mamy czerwiec, czyli można powiedzieć, że ten proces trwa, on jest bardzo ważny, żeby go zintensyfikować i żeby tak naprawdę nadać coraz większą sprawczość temu, co się dzieje. Chcemy sprawić, żeby w lesie zostało jak najwięcej tego dobra, jakim jest przyroda i lasy wokół Bielska jako miasta pełnego ludzi, którzy tutaj mieszkają, korzystają z walorów turystycznych, rekreacyjnych, jeżdżą tam na rowerze, chodzą na spacery. To jest to dobro, które tak naprawdę ten las nam daje.
Wiadomo, że strona społeczna, i ja się z tym zgadzam, chce ograniczyć tą działalność gospodarczą lasową, szczególnie w tych miejscach cennych dla, w wypadku Bielska-Białej, dla moich mieszkańców, aby to było jednocześnie dostępne dla nich w formie rekreacyjnej, dla pieszych, dla rowerzystów. Jednocześnie też mam z tyłu głowy, że Lasy Państwowe muszą swoją gospodarczą jakąś działalność prowadzić. I to trzeba rozpatrywać już w strukturze całego kraju, bo jak tutaj było powiedziane, nie we wszystkich obszarach jest to dochodowe. No i podsumowując, chciałbym powiedzieć, że by to sformułowanie Był las, nie było nas, nie będzie nas, będzie las, żeby było cały czas aktualne.
Ciągle jeszcze jestem pod wpływem emocji, które siłą rzeczy mnie ogarnęły na spotkaniu, które porusza tak kluczowe kwestie, nie tylko dla nas jako leśników, ale też dla nas jako bielszczan, jako mieszkańców tego terenu żywo zaangażowanych w różnego rodzaju działalność, również turystyczną, bo ja też zawsze mam dysonans, ale jestem równocześnie przewodnikiem beskidzkim, autorem takiego przewodnika Las wokół nas i też członkiem zarządu głównego Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Zatem ciągle mam szereg kwestii, które w mojej głowie się kołaczą. Wydaje się, że mimo tak z pozoru rozbieżnych podejść do kluczowych zagadnień, wiele rzeczy da się pogodzić, da się wypracować wspólne stanowisko, które powinno wszystkie grupy zadowolić. To wymaga wielu rozmów i też stosunkowo elastycznego podejścia z obu stron, bo oczywiście też obserwowaliśmy na dzisiejszym spotkaniu podejścia skrajne i tych myślę, że to rozwiązanie, które leży pośrodku, to, które jest oparte zarówno na przesłankach przyrodniczych, jak i na zdrowym rozsądku, jest takim, w kierunku którego będziemy dążyli i takie chcielibyśmy mieszkańcom zaproponować.